Joachim Gauck, były prezes Urzędu do Spraw Akt Stasi. Panie doktorze, pan przez dziesięć lat kierował Urzędem do Spraw Akt Stasi. W Niemczech problem rozliczenia z przeszłością komunistyczną zaczął się już w dziewięćdziesiątym roku. Dlaczego Niemcy zabrali się za to tak szybko?
Ja, in gewisser Weise konnten wir auf äh, einen Common Sense aufbauen, der entstanden war.
W pewnym sensie mogliśmy opierać się na czymś, co nazwałbym konsensem, który powstał w zachodnich Niemczech. Polegał on na tym, że nie chcieliśmy w polityce odcięcia się od przeszłości. Wynikało to z naszych doświadczeń historycznych. Po drugiej wojnie światowej pierwszy kanclerz federalny postanowił wprowadzić byłe elity nazistowskie, które zostały odsunięte w procesie denazyfikacji, ponownie do życia publicznego. Gdy jednak minęło jedno pokolenie, w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym młoda generacja ostro zaprotestowała przeciwko udziałowi w życiu publicznym osób uwikłanych w nazizm. Tak się stało, że z opóźnieniem jednego pokolenia pojawił się wyraźny protest przeciwko każdej próbie odsuwania od siebie problemów i odcinania się od własnej przeszłości. W latach dziewięćdziesiątych mieliśmy to doświadczenie w pamięci. Wiedzieliśmy, że takie odcięcie od przeszłości nie będzie funkcjonować. I gdy Polacy powiedzieli wtedy chcemy grubej kreski, my wiedzieliśmy, że u nas nie będzie to funkcjonować, ponieważ gruba kreska służy tylko tym, którzy byli w elitach komunistycznej władzy, a nie służy tym, którzy byli zwykłymi, szarymi obywatelami. I nie ma dobrych politycznych i moralnych powodów do takiego odcięcia przeszłości grubą kreską.
Unser erster Minister
Nasz pierwszy premier musiałby być naprawdę twardym, upartym zdrajcą, gdyby nie otworzył akt Stasi. Przywódca partii socjaldemokratycznej był wieloletnim agentem. To, że otworzyliśmy te akta, zapobiegło sytuacji, w której byli współpracownicy mogli zajmować odpowiedzialne stanowiska. Dobre było to, że cała Stasi została zlikwidowana. Żaden z tych funkcjonariuszy nie wszedł do nowych służb publicznych. To wszystko dobrze funkcjonowało. To, czego nie udało się do końca, to, że osoby na najwyższych stanowiskach w partii, które miały władzę na poziomie lokalnym, powiatowym i rządowym, a więc na przykład w Komitecie Centralnym, znalazły się w lepszej sytuacji niż nawet najmniej ważni agenci Stasi. I to uważam, że był błąd polityczny, bo to partia była zleceniodawcą dla Stasi.
zu Zeiten des
W czasach realnie istniejącego socjalizmu tajne służby były wszędzie, nie tylko w gospodarce, polityce, były też w sądach, również w świecie artystów i także niestety w kościele. Dlatego można powiedzieć, że nie było obszaru, w którym by one nie były obecne. Może nie wszędzie mogły sterować całkowicie, ale wieloma sprawami mogły dyrygować. Mogły mieć na wiele rzeczy wpływ, ale były doskonałym instrumentem sprawowania władzy dla partii komunistycznej. I to jest tak, że byli sprawcy mają swoje prawa, ale ich prawa nie powinny być traktowane jako ważniejsze niż prawa ofiar. I to właśnie było nowe w niemieckim podejściu. Proszę spojrzeć. Po drugiej wojnie światowej ofiary nazizmu stały jak żebracy przed zamkniętymi drzwiami archiwów, bo wtedy prawa osobiste sprawców ważyły więcej niż godność i prawa obywatelskie ofiar.
Nie chcieliśmy, żeby to się wydarzyło po raz drugi. Chcieliśmy, żeby odebrana godność ofiar i fakt, że kiedyś ich prawa zostały złamane, były sprawą ważniejszą niż prawa osobiste sprawców lub informatorów. I tak spojrzał na to niemiecki parlament. W zasadzie dokonał zmiany perspektywy na rzecz większości ofiar reżimu.
Czy do budowaniu sprawiedliwego i wolnego społeczeństwa nie lepszym mechanizmem jest to, co pan nazwał grubą kreską, zapomnienie od przeszłości, odcięcie się od niej?
Es gibt ganz bestimmte Situationen.
Są bardzo konkretne sytuacje, gdzie trzeba powiedzieć, na wszelki wypadek dokonajmy odcięcia przeszłości. Podam panu na to przykład z przeszłości. Gdy generał Franco zakończył swoją dyktaturę, a Hiszpania przechodziła do demokracji, wtedy zawarto historyczny kompromis, który być może był wzorem dla innych krajów. Dyktator oddaje władzę, ale za to dostaje amnestię. Do tego trzeba wiedzieć, że wojna domowa w Hiszpanii była po obu stronach bardzo okrutna i można sobie wyobrazić, że pod koniec rządów Franco istniała w ludziach potrzeba zemsty. I wtedy z czystej ostrożności wprowadzono grubą kreskę. Ale dzisiaj w Hiszpanii trwa burzliwa debata o tym, co naprawdę wydarzyło się lata temu w okresie wojny domowej. To znaczy gruba kreska nie działa na zawsze, lecz może zapewnić pokój tylko na pewien czas.
Często się zdarza, że osoby, które były uznawane za autorytety, takimi autorytetami w przeszłości nie bywały.
Naja,
Czy to nie szkodzi społeczeństwu, czy też raczej w jaki sposób to sprawia, że społeczeństwo jest silniejsze, zdrowsze potem, jak to było w Niemczech?
ja, das ist äh, die große Angst, äh, die, die, die man in Polen immer wieder hat.
To jest ten wielki strach, który pojawia się w Polsce. Pewne środowiska, na przykład środowisko Solidarności albo kręgi kościelne lub środowiska artystów, obawiały się, że nasza wielka heroiczna rola, którą odgrywaliśmy, zostanie zrujnowana, jeżeli poznamy fakty. Musimy jednak zawsze pamiętać, że współpraca z tajnymi służbami dotyczyła mniejszości. To było bardzo niewielu ludzi, którzy mówią o współpracy tak i bardzo wielu, którzy powiedzą nie. Czyli w przypadku niektórych osób stwierdzimy związki z tajnymi służbami, ale u niektórych osób zobaczymy nieskończenie wiele bohaterstwa. I dlatego akta pokazują nam nie tylko tych ludzi, którzy zawiedli, ale także tych wspaniałych. Jeżeli społeczeństwo wyjdzie z okresu stanu wojennego czy z okresu protestu i krok po kroku przekształca się w społeczeństwo obywatelskie, to musi nauczyć się akceptować również ciemne strony swojej przeszłości. Nie ma narodu, w którym są tylko bohaterowie. W każdym narodzie są również ludzie, którzy nie są bohaterami, którzy zawiedli, którzy służyli dyktaturze. I wie pan, jako Niemiec mógłbym tak powiedzieć. Właśnie Polska ze swoją bohaterską historią i umiłowaniem wolności i wiernością ideom wiary, właśnie Polska nie utraciłaby przecież swojej tożsamości, gdyby ukazała prawdę we wszystkich jej przejawach. Nigdy tak by się nie stało. Lecz właśnie ci wielcy reformatorzy, odnowiciele i bohaterowie prawdy i wiary zajaśnialiby jeszcze większym światłem. A więc wolność nie może bać się prawdy. I ważne jest, żebyśmy realizowali to krok po kroku.